No cześć! Siemanko, ja jestem Kadoens i witam was w kolejnym odcinku Wy Zagrajmy w GTA V W dzisiejszym odcinku kontynuujemy fabułę Jeśli nie widzieliście poprzednich odcinków To zapraszam was do nadrobienia jeśli film Wam się spodoba, to pamiętajcie o łapce górze oraz subie, oraz wbijajcie do moich innych social medi I bez przedłużania, zapraszam Was do oglądania. I okej, okay. dzisiaj chyba na to, co chyba czekałem. O kurwa, co to jest? Rzeźnia. To, chyba zostawię na następny odcinek, nie będę ten, a dzisiaj lecimy do Michaela. Dokładnie tak. Lecimy do Michaela, w końcu Trevor się spotka z Trevorem. Say Czekaj co? Trevor się spotka z Michaelem. No. E... Kurwa, jak są wyjechać? Dobra, e... i tak. Tradycyjnie e... <ścoughs> widzimy się na miejscu, obok coś się stanie ciekawego. Pomóc ci? Czekaj, pomogę ci. A to kobieta za kółkiem, no to wszystko... Wszystko to wyjaśnia. Dobra. Jedziemy, póki jeszcze nie wezwali gliny. Kurwa mać, o wielku mowa. Nie będę się z nimi pierdzieli, po prostu gdzieś się schowam. Widzimy się, e, jak e, zgubię glinę. Czekaj, czekaj, czekaj. Wait a Właśnie ostatnio skrzyściłem stary kanał Kadoens. Damn! Dokładnie tak. Shorty z memami będą się pojawiać co 4 dni. 4? Więc jeśli tego nie obczailiście, to zachęcam do obczajenia oraz do subskrypcji tych dwóch kanałów. Serdecznie zachęcam i wracamy do odcinka. XD Okej okay. No to już jestem yy, ten Zgubiłem glinę, zajebiście No i czas się spotkać z Michaelem W końcu Czekaj kurwa Tak, to jest ta miejscowość to... Chcesz podzielić los?

no shame huh? hey it's good to see you man mm. yeah i bet it is of course i'm not the one that's been resurrected ain't this grand huh? yeah well i got in a bit of an awkward situation mm, you're telling me bro yeah one of those fake your own death to your best is Awkward situations That's one way of looking at it yeah do you have any other ways of looking at it cuz i am all out it was a long time ago man i've been in witness protection i still am that's great I'm sorry, I'm sorry. Where are my manners, right? <laughs> Amanda, it is good to see you. Oh, I missed you. You used to be fatter. <laughs> nice new tits, by the way. Jimmy, you, you used to be thinner, but I uh, can't blame you. Who are you? Namaste, I'm Fabian. Uh, good Lord. Where's Tracy? Where's your sister, Jim? Um, sh she's a, um, she's a. Uh, no. She's trying out for TV. She's what? Yeah, she's auditioning for Fame or Shame. Fame or Shame? The fuck are you talking about? <laughs> talent slash show. She loves it. You guys know that. What's her talent? Dancing. Oh, Christ. She's a horrible dancer, Michael. She might disagree with you on that. Oh, Jesus Christ. What now? Now? Where? Um, the Mays Bank Arena. Oh, little Tracy being humiliated. Let's go. We go get her. We? Yeah, we. What are you gonna stand here and argue while your daughter becomes a national laughing stock? Huh? You're worse than I thought. Now let's go. Come on.

You're a model husband and a wonderful parent. I can just tell. You walk into my home and try to tell me how to run my life. It don't work like that, amigo. It's nice to see you and all, but you stink like piss. We're what? swapping insurance details. Hey, you kid. stink like piss. Oh, you got wow. blood under your nails, and you look like you've been up for what? A week? Who the fuck are you to tell me anything? I'm someone who knows you. You. Fucking slippery snake. I know the second I leave you, you'll just go home. We're gonna get your girl from these assholes. You're not abandoning her like you did me and Brad. Yeah, Brad. Poor motherfucker must have woke up handcuffed to a hospital gurney after that stunt of yours. He still writes to me from the joint, you know. Really? Yeah. Okay. So, how you been doing? Oh, I'm getting by. Aside from the loneliness and heartbreak, of course. You live in Los Santos? A few hours away. Okay. So where? Sandy Shores. The Alamo Sea. Ah, I hear it's nice there. Yeah, it's fucking beautiful. I mean, we ain't got the tennis courts, the golf links, all the pumped up plastic sluts you're used to out here, but, well, you know, it'll do. Yeah, well, you know, I'd ask you to stay, but. Yeah, don't worry, all right? I got somewhere to crash while we work things out. With actual friends. Ciekawe, spotykają się po latach i jestem ciekaw, co z tego wyniknie. A z tym stadionem to wypierdam. Z tym radiem to mi wypierdam dalej. Dobra. E, to widzimy się na miejscu. A bo dobra, jeszcze dopowiem, bo e, przerwałem. E, jestem ciekaw, jak to się rozwinie. O, to jest ta misówka, gdzie uczekaliśmy z Franklinem Lamarem. Okej, okay, to jest. Jestem ciekaw, jak to się wszystko rozwinie. Po części wiem, jak to będzie, ale jestem ciekaw. E, o, czemu gdzie mamy o Glocka? Co chodzi normalnie z i kurwa w ręce? Ja pierdolę. Ameryka be like, nie? Eee, no. Jak to się wszystko rozwinie i do czego to wszystko dojdzie i jakie wspólnie misje zrobią? Wiem o, o tym, że będzie jedna eee, misja w miejscówce, gdzie się zaczęła gra. I tyle wiem. Coś tam, coś tam wiem, ale jak wspomniałem, chyba w poprzednim odcinku? E, sorry. W e, poprzednim odcinku do końca nie jestem. E, znaczy się nie znam całej fabuły. Dopiero ją poznaję. Tak, w 100%. procentach. Kurwa, przecież. Dobra. Zaparkujmy.

Where the fuck are they? Hello sir, may I please have your names? Where the fuck is Tracy Townley, huh? Tracy fucking DeSanta! Fuck, screw that! Where the fuck's Laszlo? <laughs> it doesn't matter. All right. Yeah. That was really... The auditions Shame Season 14 right here in Vinewood San Andreas coming up next it's Tracy De Santa judges Tracy De Santa yes hi all right Tracy's a dancer but she also likes acting modeling and working with children that's of pet for these clowns that's my dad and River? Two dads. Uh, <laughs> Great wow. Very San Andreas. What are you guys doing here? Yeah, what are you doing here? Oh. Okay, I'm back. Relax, chill, make yourself at home. We've got a little show to do here. Okay. Three, two, one. All right, it's fame or shame for Tracy DeSanta. Music. Nie spać wiedza, i to na pierta jutro. kasa, czy na głowę rozpierdalak? Nie spać wiedza, bawić się na całego jutro. Z katza, bo je panego nie spać wiedza. Zajeba. Ej, szczerze, dobrze to zrobił. Dobrze zrobił. Jeszcze jakiś szomby wyszedł z tego. Napierw taniec z telewizji, potem na rurze. No to się źle by sk Czemu kurwa do ciężarówki? Co do chuja.

Puszczamy przyczepę i lecimy. No, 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 no. A, przyspiesza. Widzę, że on przyspiesza. Łojojo. Czyli będzie tak jak e, za tym motocyklistą, czy tym kimś. No dawaj. jest chyba skryptowana te tekstury światło się dopiero wczytały i Ale zrobił z Czemu ty... To gówno jest cięż... nieskrętne prawie. Dobra. Eee... No, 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 no. No z drogi! Bo zaraz bombkę przylepie jak w poprzednim odcinku i będziesz miał. Nie, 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 nie! Nie, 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 nie chodź! Odwracaj i jedź. Gdzie on jest? O, widzę go. Dobra, wreszcie. acta tesla when she was and i swore to god that i would rip fucking skin off anyone <sumy> who fucking wronged her i got a lot of stuff going on right now dude besides you trying to kill me now i got multiple sexual harassment lawsuits plus <laughs> i'm an addict all right and i've relapsed so dude i check in traffic what's your talent huh i mean aside from loving sex Dude, haven't you seen my show? It's not live, it's not funny. That's my genius. I got no fucking talent. You clearly ain't being humble, T. Huh. You proved your point. Huh. This is your daughter. You should be wanting to rip the fucking ponytail off the back of this guy's head. And you! Huh. Pants off. Uh. <laughs> uh. Okay. There you go. Ooh. Uh. All right. What are you doing now? I want you to dance sexy, celebrity. I need music or are you trying to fucking annoy me, huh? <laughs> <laughs> alright, alright now. Drop it like it's hot, alright? I want to see you get nice and low. Oh, come on, yeah, Peter. <laughs> Lower? Come on. Oh. Please don't kill me, okay? Uh -huh. I'm supposed to be on a magazine cover next week. Alright, all right. Come, no. no. hey, come on, get up. Hey clock, go now. Before I change my mind. I got it all on my camera, you fucking pussy! <laughs> The world's gonna see your shit! <laughs> I'm going home. How the fuck did you do it without me for nine years, huh? No <laughs> oh, Dave! We need to talk. I was about to tell you the same thing. Okay. Meet me at Galileo Observatory as soon as you can get there. Okay. O, odrodzona przyjaźń, tak jak dostałem. Ale okej, okay, słuchajcie, to by było to akurat już będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Taki krótki. Yy, więc no, dziękuję Wam za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie. I widzimy się w następnych odcinkach. Do zobaczenia. Cześć.